<clears throat> Najbogatsza młoda Polka. To jest artykuł, który Business Insider znowu napisał. A bardzo ciekawy, w rankingu najbogatszych Polek tygodnika Wprost Magdalena Malań, Malaczyńska, przepraszam, zajęła pierwsze miejsce na liście młodych poniżej czterdziestego roku życia kobiet biznesu. dwanaście lat temu wraz z mężem Dariuszem założyli firmę specjalizującą się w produkcji e, produktach do pielęgnacji paznokci i lakierach utwardzanych metodą hybrydową, cokolwiek to znaczy, znowu jestem ignorantem. Dziś jej majątek szacuje się na prawie czterysta milionów złotych, a firma stała się w swojej branży czołowym polskim producentem. Słuchajcie, no ja jestem wielkim fanem każdego polskiego przedsiębiorcy, który tworzy coś, co zdobywa świat, więc absolutnie tutaj pani Magdalena, ciepłe słowa z naszej strony, brawo. No ale nie wiem, jakie są wasze doświadczenia, bo osobiście ja sobie hybryd nie zakładam, moja żona też nie, więc może wy macie większe doświadczenia, bo
Czy sądząc po ilości um, hmm, takich, um,
Inaczej, panowie, umówmy się najpierw, że my tego tematu nie rozumiemy i pod hasłem hybrydy wszystko, co się z palcami, paznokciami łączy,
ale nie musimy go rozumieć.
albo o biznesie gadamy, nie o
hybrydy, hybrydy,
Czy temat?
produkcie.
tipsy i inne rzeczy, jeżeli tak, umówmy się, że rozumiemy
Branża beauty.
Ale słuchaj, biorąc pod uwagę, że wchodząc do większości um, salonów fryzjerskich masz gdzieś obok jakiś salon kosmetyczny, gdzie właśnie ktoś wykonuje, wykonuje um, paznokcie, tak?
pod tym hasłem.
No bo jeśli spojrzymy po, po paznokciach naszych pań, to nie musimy się znać, żeby zobaczyć, że skądś te kolory się biorą, tak? I kształty, i jakieś tam różne inne dziwne rzeczy. Więc no, można sobie przyjąć, że jest to fajna subskrypcja, bo co jakiś czas trzeba zrobić, bo tu się ułamał, bo tam gdzieś odpadł.
No tak.
Więc jakby super, super, no zazdroszczę, tak? Zazdroszczę, bo fajny patent, tak trochę takie, takie jednorazowe maszynki Gillette'a, nie? Więc świetny pomysł, fajnie, że to wykorzystali, fajnie, żeby poszli szerzej i żeby z tych czterystu milionów złotych zrobili czterysta milionów euro na świecie. No, tylko gratulować i aleluja do przodu.
To panowie, zagadka teraz będzie wielka z mojej strony.
Dawaj.
Bo jak sobie popatrzymy, to ten rynek jest bardzo ciekawy, w ogóle globalnie dość, dość perspektywicznie rośnie parę procent, natomiast mamy segmentację produktową względem wzrostu lub spadku wartości globalnej i teraz zaprezentuję Wam trzy produkty i będziecie mieli określić, czy rośnie, czy rośnie bardzo szybko, czy nie rośnie, a wręcz maleje. No to idziemy po kolei, panowie. Pierwsze to jest Bath and Shower, czyli tak naprawdę wszystkie produkty służące do kąpieli i do, do pryszniców, żele pod prysznic i t p. Drugim elementem są perfumy, a trzecim elementem jest, są środki na wypadanie włosów.
Znaczy w, w, w ogóle genialne zestawienie.
Och.
Jak na to wpadłeś, wiesz, jak to, jak co cię natknęło tym, że takie zrobić zestawienie?
Słuchaj, mam jeszcze więcej, jakbyś chciał.
Wszedł do łazienki, otworzył szafkę.
No naprawdę to są, to są, trafiłeś, trafiłeś w ogóle takie...
Nie, bo ja mam ciekawy wniosek, słuchajcie, który później zaprezentuję, nie? Natomiast
Okej, to, to
To ja
pytam, pytam was jeszcze.
nie wiem.
strzelam pierwszy. Ja mówię tak, produkty Bath and Shower Spada, dlatego że ludzie mniej, pewnie szybciej prysznic i tak dalej niż jakaś kąpiel, chociaż robi się ten taki bardzo mocny trend, wiecie,
Okej.
Tu się zgodzę, ale dołożę swoje pół zdania.
well-being i tak dalej.
Spada nie dlatego, że spada, tylko że się dzieli na coraz więcej firm, coraz więcej żeli, szamponów.
Może biorą, tak, może biorą sobie nawzajem, tak?
Mhm, ale też bym miał takie stanowisko.
Środki do włosów, do wypadania włosów powiedziałbym, że, że idzie w górę, tak, zdecydowanie, bo to faceci i w ogóle w branży beauty mocny trend, że coraz więcej mężczyźni kupują jakby produktów. To była wcześniej mocno sfeminizowana branża.
Ale i musimy też wziąć pod uwagę kobiety, bo nam się wy, wydaje zawsze, że to mężczyźni są ci, którzy, którzy łysieją, ale u kobiet w pewnym wieku też jest ogromnym problemem właśnie wypadanie i rzadkość tych włosów.
Tak, tak, też. Mhm.
I no, one też się chcą czuć jakoś atrakcyjnie, więc tym walczą. Więc podejrzewam, że to jest coś, co tak samo jak ty tutaj określasz, mocno zwyżkuje.
I trzecie było co?
Perfumy.
One się może utrzymają.
No, myślę, że perfum, perfumy rosną pewnie, bo to też dystrybucja jest coraz szersza. Tam, wiecie, każda branża modowa robi swoje perfumy, bo to zawsze można opchnąć komuś do torebki jakąś swoją perfumkę, nie?
To ciekawostka.
Dawaj.
Bath and Shower na minus, więc gratulacje.
Mhm.
Perfumy piętnaście do przodu, rok do roku, natomiast hair removal ledwo, ledwo powyżej zera, zero przecinek trzy dokładnie wzrostu.
Mhm.
Uuu.
Także wcale ta skala nie jest taka, taka wysoka. Co jest ciekawe w ogóle to to, że rośnie też bardzo rynek.
Czyli wolimy, wolimy pachnieć niż mieć włosy.
Tak, wolimy się nie myć, a za to więcej, że tak powiem,
Taki wniosek. Tak.
Są wśród nas
się perfumować.
<laughs> Jak we Francji w siedemnastym wieku.
szczęśliwcy, którzy
Lepiej będziemy się perfumować, niż będziemy się kąpać.
I będziemy łysi do tego.
są wśród nas szczęśliwcy, którzy mają to wszystko i ładnie pachną.
Tak. Bo będzie peruki, no. Francja, no wiesz, peruki, ten, no, historia zatacza kręgi.
Co jest.
Natomiast globalne ocieplenie, słuchajcie, też jest widoczne, bo segment wszystkich kremów, które nas mają ochronić tak, przed, przed promieniami słonecznymi, ponad dwanaście procent.
No, opalanie.
Także
Ale to nie wynika też
A to może nie globalne ocieplenie
to też turystyka.
ze zrozumienia, z akceptacji i jakby z konieczności smarowania się i z tego, że rośnie świadomość, jak wpływa na skórę światło słoneczne.
raka skóry.
No pewnie wiele aspektów w tym zakresie jest. Nie?
Ale bardzo ciekawe, naprawdę. Musisz więcej, musisz więcej przygotować takich list, one są naprawdę pouczające.
To ja dużo uproszczeń powiem. Tak, będę się starał, że tak powiem, wyjść naprzeciw twoim oczekiwaniom.
Dobra zagadka. Dobra zagadka. No to dobra, panowie, no ale może coś tutaj w takim razie powiemy na temat pani Magdaleny, no bo w, słuchajcie, to nie jest jakby znowu żaden szowinizm, ale naprawdę kobiet w biznesie nam brakuje. Potrzeba nam więcej kobiet w biznesie, bo, no bo to jest mocno zmaskulizowana branża, że tak powiem, i głównie faceci w Polsce zajmują się biznesem. Wiemy tutaj razem z Kamilem, bo jesteśmy w jednej organizacji anielskiej, no to na ilu tam czterdziestu aniołów biznesu mamy raptem kilka kobiet.
Trochę więcej, ale tak, rzeczywiście kilka kobiet. Ostatecznie.
Także drogie panie, no budujcie biznesy, no. Nie może tak być.
Myślę, że panie właśnie siadły, zaczynają.
Mirek, masz kogoś w zarządzie w spółce? Kobietę jakąś?
Znaczy tak, ten trend jest zauważalny, ten trend jest
Ja mam.
O.
zauważalny.
Ja myślę, że wystarczy spojrzeć na, nas, na nasz stolik.
Ale nie, to, to wiecie, znaczy, no, bo wiadomo rzecz oczywistej, tak, i ona wynika kulturowo, tak, z warunków kulturowych, tak, no, nie każda, znaczy, może tak, ciężko jest
Będziemy musieli o tym pomyśleć.
Jak to powiedzieć, żeby nie obrazić połowy społeczeństwa?
prowadzić, ciężko,
To nie każdy sobie obejrzy tysiąc sześćset siedemdziesiąt i będzie widać, tak?
nie, nie, nie,
Gdzie tam są mężczyźni i gdzie są kobiety i to jest...
znaczy nie, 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 tutaj to, to jest bardziej, to jest bardziej, bardziej właśnie nie, nie obrażające, nie wchodzące w żadne takie tego typu rzeczy. To, to, to są kwestie pragmatyczne, tak? No, jeśli masz, nie, matka dla dzieci jest, jest jakby taką najbliższą osobą i nie, nie wiadomo, jakbyśmy się starali, to nam ciężko będzie dorównać do tej roli, którą pełni matka, mówię w sensie ojcom. No i ciężej jest podjąć, ciężej jest podjąć tą decyzję, ciężej jest podjąć tą decyzję, żeby jednak poświęcić się pracy, a umówmy się, że budowanie biznesu od, od, od początku, robienie jakiegoś startupu czy prowadzenie firm, no jednak jest to poświęcenie, więc yy, zwróćcie uwagę, że to chyba jest.
Nasze biedne dzieci.
I teraz pytanie, czy problem? Tak, no być może tak, bo nie mamy tutaj jakichś parytetów, ale z drugiej strony, no jeśli każdy robi to, co uważa za stosowne dla niego, no to jest okej, tak? Ja osobiście uważam, że kobiety w biznesie, w żadnym biznesie nie mają specjalnych barier, no bo pytanie, jakie mają te bariery, tak? Na zasadzie takie, które spotyka, tak? Przychodzi do jakiegoś klienta i on jej mówi, wie pani co, ja od pani nic nie kupię, bo pani jest kobietą, a jakby przyszedł mężczyzna, to bym kupił. No coś takiego nie występuje. Raczej to jest kwestia wyborów i dopóki te wybory są zgodne z, z, z takimi, z własnym poczuciem bycia szczęśliwym, to jest okej, tak? Więc chyba nie ma kogo zachęcać, tak? Po prostu każdy niech robi co, co, co robi.
Nie, no też się zgadzam, że nie ma barier, nie żyjemy w krajach, za przeproszeniem, arabskich, tak? Ale słyszałem takie powiedzenie, kobiece powiedzenie w biznesie, że kobieta musi robić cztery razy więcej, żeby osiągnąć połowę tego, co osiągnie facet.
No, znaczy powiedzenie jest bardzo, bardzo jest fajne, tylko jakby zejdźmy, jakby, jakbym usłyszał konkretny przykład, nie?
Znaczy ten, ten aspekt ugodowości jest na pewno.
Na zasadzie, bo jak schodzimy, znaczy tak, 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 nie, ja absolutnie jestem, znaczy du- dużo porzekadeł się sprawdza, tylko i coś w nich zazwyczaj jest, tak, tylko <clears throat> pytanie, czy to przystaje do obecnych czasów i obecnej sytuacji, w której my jesteśmy tutaj akurat konkretnie w Polsce, bo oczywiście to może być gdzieś występować.
Mhm. No to takie porzekadło.
Jestem jak najbardziej, jeśli takie bariery rzeczywiście występują, to żeby je usuwać, tylko pytanie, czy one są takie rzeczywiste. Jeśli są, no to trzeba je konkretnie wskazać i, i ten. Ja osobiście, tak, osobiście to jest moje doświadczenie, Marzena też pracuje i całkiem nieźle sobie radzi właśnie dzięki swojej pracy. Nie wiem, czy jeśli bym pracował w podobnym, teraz jeśli bym poszedł na etat, to nie wiem, czy nie zarabiałbym gorzej od niej, tak, więc no, nie do końca łapę ten, ten fragment, gdzie, gdzie tutaj mamy tą taką barierę, o której wszyscy mówimy, wszyscy ją zwalczamy, tak, ale właśnie zapytanie, ale konkretnie o jakiej sytuacji mówisz, to zazwyczaj jest no No ogólnie tak jest, nie?
Mhm.
Przede wszystkim wejście do biznesu, zwłaszcza większego, wcale nie jest łatwe. Więc sukces tutaj koleżanki, on pewnie nie wziął się z niczego. Mężczyźni z natury mają większą skorość do ryzyka, bo to nawet można zauważyć, że nie wiem, w barze, w kościele, w bibliotece to my podchodzimy do pań, a nie panie do nas.
Tak, tak, to jest fakt. Czy, to, czy nawet badania naukowe są, które,
Tak.
W kościele?
które to uwzględniają.
Różne są miejsca, niezbadane są wyroki boskie.
Nie, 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 nie ciągnijmy tego tematu.
Ale do czego dążę? Fajnie, że się pojawiają kobiety. To nie jest pierwszy sukces kobiety, która osiąga jakieś duże wyniki, dużą sprzedaż w branży związanej z kosmetykami, bo chociażby Procter Gamble od lat był zarządzany przez kobietę, jedna z najbogatszych zresztą. Więc to tak, więc to też pokazuje, że kobiety świetnie się czują w biznesach kierowanych do kobiet.
Albo Irena, Irena Eris, nie?
I to jest fajne.
To też kwestia empatii na pewno, tak?
Empatii, zrozumienia i przede wszystkim rozumienia ich potrzeb.
Ja myślę, że to, to o czym rozmawiamy, to
Kamil, jakbyś się czuł, jakby do ciebie byś zajechał do mechanika samochodowego, a tam trzy kobiety, jeszcze młode, ładne.
oczywiście, że fenomenalnie.
Kawę byś wypił, kawę byś wypił, ale powiedział, wiecie co, chyba ten samochód aż tak zepsuty nie jest.
A może w drugą stronę.
Ale patrz, założył, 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 że one były niekompetentne.
Rzeczywiście.
Dlaczego?
Dlaczego?
Ups, ups.
No właśnie. Nie, no bo mówi, że, nie, mówi, że poczułbyś się źle. Nie, Łukasz założył, że ty poczułbyś się źle.
No.
Dlaczego miałbyś się poczuć źle?
A proszę.
Ja bym się poczuł bardzo dobrze.
Nie, umówmy się, są takie miejsca, gdzie na dzień dzisiejszy jeszcze, chociaż to się zmienia, widok kobiety budzi zainteresowanie. Pamiętam, jak przeprowadziłem się do Krakowa i mnie odebrała z przystanku taksówkarka. Ja wiem, z jakimi uczuciami darzyłem pierwszą panią, którą widziałem w autobusie jako kierowca. Więc fajnie, że te kobiety się pojawiają, że przyjmują też takie typowo męskie y, zawody i fajnie, że to jest y, reklamowane, że o tym się po prostu mówi.
Tutaj fajną rzecz powiedziałeś, typowo męskie. One są typowo męskie z tego względu, że przyzwyczailiśmy się, że one są typowo męskie, ale tak naprawdę nie ma żadnego powodu, dla którego miały być męskie czy, czy damskie.
Tak, stereotyp, oczywiście. Tak.
Po prostu komu się podoba ta praca, to i ma kompetencje, to niech tam pracuje.
Tak. Pamiętajmy o tym, że to się zaczęło pojawiać na naszych oczach w ciągu ostatnich dziesięciu do dwudziestu lat. Tego wcześniej nie było.
Tak, to zdecydowanie widoczne w młodszych pokoleniach i
Zapominasz kobiety, zapominasz hasło kobiety na traktory.
Nie, nie pamiętam, pamiętam bardzo dobrze, aczkolwiek umówmy się, no, nie, nie wiązała się z tym jakaś duża ilość kobiet, który, tak, która by to rzeczywiście robiła.
Nobilitacja. Co?
to też jest współmierne z tym, że przesuwa się ta granica macierzyństwa, tak?
Znaczy nie...
W Polsce ona jest coraz wyższa, jeśli się nie mylę, więc, więc ostatecznie rzecz biorąc tego czasu na, na karierę zawodową jest, jest też...
Wyższa, ale i ojcowie przejmują pewne obowiązki, co też ułatwia dostępność do żłobków, przedszkoli, do szkół.
Tak, tak.
No, no, czym jakby bardziej tutaj ułatwimy, Kobietom, ale tak naprawdę rodzinom, tym więcej się tych kobiet w biznesie będzie pojawiać.
Także podsumowując ten temat, zapraszamy kobiety do budowania biznesu, bo w dzisiejszych czasach naprawdę nie ma różnicy, jeśli chodzi o używanie narzędzi. Tak? Czy jeśli kobieta jest kierowcą, czy tak jak w armii izraelskiej ma obowiązek służenia w, w armii, to karabin w rękach mężczyzny potrafi zrobić tyle samo szkody, co w rękach kobiety. Także to nie ma zupełnie znaczenia.
Mhm.
Komputer waży tyle samo dla faceta, co dla kobiety. Także zapraszamy kobiety, żeby aktywizować się, żeby jakby budować te biznesy, bo no myślę, że tutaj statystyki są nieubłagane.